Ponad dwa tysiące lat temu w skromnym domu w Nazarecie młodą kobietę imieniem Maria odwiedził anioł o imieniu Gabriel. Gabriel przyniósł zadziwiające wieści.
Maryjo, będziesz miała wyjątkowe dziecko. On będzie synem Boga i nazwiesz go Jezus.
Ale jak to jest możliwe? Jak to się stanie?
Duch Święty zstąpi na ciebie. Z Bogiem wszystko jest możliwe.
Mary była zaręczona z Józefem, cieślą. Kiedy dowiedział się o ciąży Mary, był zdezorientowany. Ale anioł ukazał mu się we śnie, mówiąc:
Józefie, nie bój się wziąć Maryi za żonę. Jej dziecko pochodzi od Ducha Świętego.
Józef obudził się ze swojego snu. Jego umysł był wypełniony słowami anioła. Z sercem pełnym wiary Józef poszedł do Maryi. Obiecał być przy niej, gotowy powitać i chronić to cudowne dziecko. Razem przygotowali się na podróż, która ich czekała. Cesarz August zarządził, aby każdy wrócił do swojego rodzinnego miasta, aby mógł policzyć wszystkich ludzi. Maria i Józef wyruszyli więc w długą podróż do Betlejem, miasta Dawida, skąd pochodził Józef. Kiedy dotarli do Betlejem, miasto tętniło życiem. Wszystkie zajazdy były pełne. Maria i Józef szukali wszędzie miejsca na nocleg. W końcu jeden z karczmarzy powiedział: Sakri or, sakri.
Przepraszam, nie ma miejsca w gospodzie, ale możesz przenocować w stajni za budynkiem.
Tamtej nocy w skromnej stajence, otoczona zwierzętami, Maria urodziła Jezusa. Owinęła go w płótna i położyła w żłobie. W pobliskich polach pasterze pilnowali swoich stad. Nagle pojawili się aniołowie, rozświetlając niebo i ogłaszając: dziś w Betlejem narodził się Zbawca. Znajdziecie go leżącego w żłobie. Daleko mędrcy ujrzeli jasną gwiazdę na niebie. To był znak czegoś niezwykłego. Podążali za gwiazdą, wiedząc, że doprowadzi ich do nowego króla. Pasterze pośpieszyli do Betlejem i znaleźli dzieciątko Jezus w żłobie, tak jak mówili aniołowie. Mędrcy również przybyli, przynosząc dary złota, kadzidła i mirry. Narodziny Jezusa były skromnym początkiem dla króla. Jego historia o miłości, nadziei i radości jest przekazywana na całym świecie. Przypomina nam, że najcenniejsze rzeczy często zaczynają się w najprostszy sposób. Dzięki za oglądanie.